W ubiegłym roku w naszej parafii były organizowane jasełka, w których grały nasze dzieci. W pewnym momencie na podwyższeniu, bo to się działo wszystko w prezbiterium, do mikrofonu podeszła nasza najmłodsza córeczka Oliwia, dwuletnia, wówczas miała dwa latka, i złapała tak ostentacyjnie mikrofon w ręce i zaczęła coś mówić w takiej swojej, wiadomo, gwarze. Oczywiście nie była ona ujęta w scenariuszu, zrobiła to spontanicznie, wszystkich to rozbawiło, zaskoczyło, a jeden ze znajomych skwitował to zachowanie takim stwierdzeniem: o, ma parcie na szkło.
Mam różnych uczniów na katechezie. Jedni są mniej ciekawi, drudzy są bardzo ciekawi. Mam jednego takiego, który jest zaciekawiony wszystkim. Dopytuje się, drąży, no jest naprawdę taki bardzo aktywny. Czasami trudno z nim wytrzymać na lekcji, ale uwielbiam te jego pytania. Ostatnie było takie. Czy Pan Jezus sika? Mówię, teraz nie, ale kiedyś tak. Mhm. A jak ma zapalenie pęcherza? Mówię, no teraz nie ma.
W pewnym momencie byłem jednym z jedynym ministrantem, była to wielka uroczystość i akurat koledzy nie przyszli. Nie wiem czemu rzeczywiście byłem tylko jedynym ministrantem. Chyba tylko był jeszcze drugi, przepraszam, który służył przy, przy ołtarzu. Mnie poproszono natomiast, żebym poszedł z tacą. I pamiętam, że y, zbierałem tą tacę prawie czterdzieści minut. E, w ostatnim sił dotarłem do momentu, w którym przyjmowali już wszyscy komunię. Ja odłożyłem, odłożyłem koszyk. Gdy kapłan podszedł, podszedłem do kapłana, spytał się, podszedł do mnie i powiedział ciało Chrystusa. Ja zamiast amen powiedziałem Bóg zapłać.
Kilka ładnych lat temu, gdy byliśmy na rekolekcjach, niestety zdarzyło się tak, że bardzo wiele osób się pochorowało, między innymi nasz kleryk. W związku z tym liturgię słowa dla dzieci prowadziła ich opiekunka. I jakież było nasze zdziwienie, gdy w pewnym momencie jeden z dzieciaków będących wtedy na rekolekcjach ze swoimi rodzicami powiedział: no, a dla nas mszę odprawia pani katechetka. Zastanawialiśmy się, co będzie, gdy tak powie katechetce w szkole. Pewnie się zdziwią, na jakie to rekolekcje dzieci jeżdżą ze swoimi rodzicami.